Braci zawołaj, niechaj wstawają.
Będzie fajny koncert rodziny Pospieszalskich ze znajomymi.
Koźlęta i skopy zamknione. Leżąc w stodole, patrząc na pole, ujrzał Pawełek anioły, którzy wdzięcznymi głosami.
Postaramy się, żebyście zobaczyli to, jak my widzimy kolendy.
No to są kolendy, które wszyscy znają, ale trochę może w innych wersjach, w innym wykonaniu.
Nie przypominam sobie, żeby ktoś miał dylemat, czy by się zajmować tą muzyką, czy nie, tylko że każdy już chciał jak najwcześniej do tej szkoły muzycznej pójść.
Kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie. To mam nadzieję będzie piękny wieczór. My będziemy się świetnie bawić. <laughs> Mam nadzieję, że Wy też.